Poznaliśmy uczestników jedenastej edycji Rolnik szuka żony. W programie wystąpi popularna tiktokerka. Wielkimi krokami zbliża się kolejna edycja programu T V P Rolnik szuka żony. Ostatnia odsłona udowodniła nam, że losy bohaterów potrafią mocno zaangażować widzów. Jak będzie tym razem? Pokazano uczestników najnowszego sezonu. Wśród nich znalazła się znana tiktokerka. Kandydaci już ślą listy. Rolnik szuka żony hitem T V P. Bohaterowie gwiazdami internetu. Romantyczny program, w którym właściciele gospodarstw wiejskich próbują przed kamerami dać szansę miłości, po raz pierwszy pojawił się w T V P w dwa tysiące czternastym roku. Seria z Martą Manowską w roli prowadzącej szybko zyskała poparcie widzów, a bohaterowie zostawali z nimi nawet po zakończeniu edycji. Ostatnia odsłona przyniosła nam co prawda tylko jedną parę, Anię i Kubę, jednak wielu uczestników odnalazło się w roli influencerów w mediach społecznościowych. Co dziś cieszą się zainteresowaniem widzów, a ich związki potwierdzają misję Rolnik szuka żony. Już za kilka chwil poznamy nowych bohaterów, którzy będą poszukiwać drugich połówek. W internecie pokazano pierwsze nagranie z rolnikami. Wśród nich znalazła się prawdziwa gwiazda social mediów. Ma szansę na największą ilość zalotników. Po ostatnich zawirowaniach w popularnych programach T V P widzowie obawiali się, czy programy z Martą Manowską wrócą do oferty. Na szczęście wszystko wskazuje na to, że prezenterka po raz kolejny pomoże w poszukiwaniu miłości rolnikom, ale także i seniorom. Co więcej, w mediach społecznościowych ujawniono już, kiedy poznamy bohaterów jedenaście edycji Rolnik szuka żony. W wielkanocną niedzielę zobaczymy dziewiątkę uczestników, którzy mają szansę podbić serca widzów T V P.
Jak poradzą sobie sami z sercowymi rozterkami? Wśród bohaterów nadchodzącej edycji programu znalazły się aż trzy panie. Już teraz jest głośno o jednej z nich. Przed udziałem w Rolnik szuka żony zdobyła sporą popularność. Pomoże jej to w odnalezieniu miłości? Mamy nową gwiazdę Rolnik szuka żony. Bohaterka jest znana w internecie. Wiktoria Żmuda-Trzebiatowska została jedną z bohaterek jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Początkowo planowała zostać aktorką i nawet brała udział w jednej z warszawskich szkół, jednak po odmowie zdecydowała się na bardziej rozsądną opcję. Z krótkiego nagrania w mediach społecznościowych możemy dowiedzieć się, że obecnie mieszka z rodzicami, a jedną z jej wielu pasji jest makijaż. O swoim gospodarstwie rolnym opowiedziała więcej w pytaniu na śniadanie. W wolnych chwilach rolniczka nagrywa filmiki związane z jej pracą i życiem prywatnym, które podbijają TikTok. Jej prywatne konto obserwuje ponad sto tysięcy internautów. Z pewnością nie może się już doczekać, jak poradzi sobie w Rolnik szuka żony. Więcej o rolniczce dowiemy się już podczas premierowego odcinka jedenastego sezonu Rolnik szuka żony w wielkanocną niedzielę o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia w T V P jeden.